O, tutaj takie kręciało i tu na tym bagaże wyjeżdżają. Tu są chyba wygodne, takie duże są. I ludzie się mogą obstawić dookoła. Tam nawet jeden jeździł. A ja idę wypożyczyć auto, teraz idę. A wypożyczyliśmy tutaj w Topcar. Na tą chwilę Topcar jako jedyna kazała przejść z drugiej strony, bo jak widzicie, w innych można z tej strony. Nie trzeba tam gdzieś stać. A my czekamy, bo Maciek w toalecie jest. Jak wyjdziecie na końcu z samolotu, no to jesteście ostatni w kolejce. A bycie ostatnim w kolejce oznacza dużo czasu. Hej!
Nie.
Mama z Julką się gdzieś zgubiły, ale wiedzą, że auto wypożyczam, więc wiedzą, gdzie iść.
My sobie czekamy, oczywiście. Moja stopa to strasznie bolesna. Tutaj Maciek sobie siedzi, mama. Z jego perfect hair. Tutaj mamy palemki. No fajnie, szkoda, że mnie stopa boli.
No, już blisko. Dużo to jest wypożyczalni na lotnisku. Miałem pełne ubezpieczenie, więc kartą kredytową tak naprawdę nie płaciłbym depozytu. Natomiast tutaj miałem kartę taką bankomatową, bo ona jest w euro. Wolałem nią zapłacić, żeby za tę spreadę nie płacić. No i tutaj już wymagany był depozyt. Więc depozyt był 200 euro, ale po tygodniu zwracają ten depozyt, także o, mam tutaj wszystko.
Czytam, że to jest złamanie.
A tutaj Julka ma siniaka na palcu, mówi, że to jest złamanie. No ale nic, zobaczymy. Ja miałem nieraz tak stłuczonego, wiesz? Dlatego ja bym jeszcze poczekał chwilę. No tu też macie różne autobusy. Tu jest taki kiosk Titsabus i tutaj są przystanki, więc możecie sobie zobaczyć, gdzie takim autobusem Titsabus możecie dojechać. Ja tego nie sprawdzałem, bo auto mamy wypożyczone, ale to zawsze łatwiej. Już byliśmy kiedyś, więc dla Maćka wygląda wszystko bardzo znajomo. A my idziemy teraz tutaj, widzicie, tutaj gdzieś te samochody stoją. Jakbyś tu kiedyś był, nie? A, no i jest ciepło. Nie jest gorąco, jest ciepło. Tutaj odbieramy kluczyki, a jeszcze dodajemy Olę jako drugiego kierowcę. No dobra, idziemy. 42 to jest chyba ta cytrynka tutaj. Tak, to jest ten, Ola. Musimy go nagrać i obejrzeć teraz dokładnie. Obfotografować. Choć pani mówiła, że nie trzeba, bo mamy pełne ubezpieczenie i to nie musimy, ale tak na wszelki wypadek zawsze to robimy. Więc zaraz nagrywamy. Nauczeni doświadczeniem szybę oglądamy dokładnie. Przednią.
Lusterka. Lusterka też są często uszkodzone. Tutaj jest coś małego. Pani powiedziała, że jest dużo takich małych, takich drobnych rysek. Oni wiedzą o tym, że mają to w systemie. Żebym oczywiście fotografował, zrobił wideo, ale oni o tym wiedzą, także na wszelki wypadek, żebym miał, ale nie będą się do tego czepiali. Jakieś zniszczenie z tyłu?
Zupełnie.
O, włożyłaś wszystkie, super.
No tak, no.
No dobra, możemy ruszyć. Jeszcze muszę rozkminić, jak tutaj działa. To jest tak, tu mamy klimę. Tak, tutaj mamy ciepło, zimno, dobra. Tutaj co to są? Tu są wycieraczki, dobra. Kierunkowskazy. Dobra, ciekawe jaki to jest silnik.
Wypożyczyliśmy auto. <clears throat> O, i nie wiem, o co ten pan do mnie mówi.
To nie do ciebie, to tam do nich mówił.
Ale spojrzał się. Dobra, nieważne, widzę palmy. Jedyne, co mi przeszkadza, to te chmury, co tutaj mi to piękne słońce na pewno zakrywają, ale jest na tyle ciepło, że właściwie tak, w bluzie się zaczynam pocić.
Tak, ja w krótkim rękawu tu jestem.
Jedynie co, to po prostu jestem zmęczona po tej całej takiej masakrze i poniewierce.
Skręć w lewo.
Ale fajne palmy.
Pamiętam jedną godzinę przez ostatnie 24
No,
Wilgotno jest bardzo, nie?
godziny.
ale wiecie, co jest najfajniejsze, że ja poznaję. Byłam tutaj no wiele lat temu, tak, ale poznaję.
Byłem tu, ja tu byłem.
Kieruj się na południe.
Wyszłam z lotniska, poznałam lotnisko, wyszłam z lotniska, myślę, o dobra, już wiem, gdzie jest parking, gdzie trzeba iść na parking, żeby wypożyczyć auto. Tutaj też poznaję, stałyśmy tam z Julką, pamiętam, że był nawet taki wiatr przez chwilę, jak byliśmy poprzednim razem.
Pamiętam.
Nie, no naprawdę super.
No dobra, jedziemy już sobie na spokojnie. Zobaczcie, jakie kaktusy, jakie palmy tutaj są po prostu. No po to tu tak naprawdę chcieliśmy przyjechać. No pochmurnie jest niestety. Ale no spodziewaliśmy się, że troszkę pochmurnie będzie. Nie szkodzi, słuchajcie, jest ciepło, krótki rękawek, jak Ola powiedziała. A, zobacz na te kaktusy.
Ale roślinność i kaktusy to jest po prostu...
To wam pokażemy jeszcze te... Tak, wam pokażemy jeszcze tą roślinność, bo ona tu jest po prostu cudowna.
O, tata mówi, żebym nagrała tego gościa, który właśnie szedł z plecakiem i łapał stopa. Tata mówi, że <laughs> nagrała też tych następnych, zaraz zobaczycie.
Czy nie do Santa Cruz, I'm sorry, I'm sorry.
O, widzicie?
No jestem naprawdę strasznie zmęczona, ale widoki są tak piękne. O, widoków nie pokażę. Może jakoś tak.
Mama pokazuje widok na swoją twarz.
Może jakoś tak.
Ja coś tam pokażę.
No, ale jestem strasznie szczęśliwa, że tu jesteśmy, chociaż generalnie strasznie zmęczona.
My exes and me, we don't talk anymore. If we did, I think it would get pretty ugly. They made me believe love's an open door.
Maciek chciał tylko powiedzieć, że jest piękny.
No świetne włosy.
Tam o 12.
Uwaga, uwaga, coś widzę przed nami karawaningowego tutaj na Teneryfie. Zaraz wam pokażemy, co to jest. Ty, zobacz, auto z przyczepą jedzie. Ktoś tu przyczepą dojechał na Teneryfę.
No, całuję. No hej, no papa, no hej, papa.
Patrz, to jest Hiszpan? No, Hiszpan. Zobaczcie, auto z przyczepą. Ciekawe, gdzie on to stanie. Bo tutaj nie ma za bardzo kempingów.
Wiesz co, na razie, czekaj, wiesz co, na
To ona jeszcze i sama.
Ona i sama, słuchajcie.
Na razie chcemy zrobić tak, że
Może na działkę kupiła jakąś swoją przyczepę, nie?
podjedziemy sobie do tego,
Ale w ogóle...
No zobacz, Julka,
Ale chyba każdy
do hotelu i wiesz, podjedziemy do hotelu.
kupilibyśmy tutaj działeczkę malutką, przyczepę postawili, słuchaj, byśmy sobie przylatywali. Tu z tyłu, za tym hotelem, apartamentowcem jest taki parking publiczny, ale on jest prawie zawsze zajęty, wtedy też był zajęty. I tu długo szukaliśmy miejsca, więc znowu szukamy.
Pamiętam, że przy drzwiach mieliśmy pająka.
No, jak widzicie, to powiedz, co się dzieje.
No jeździmy po parkingu, bo tam nie można było zaparkować. Właściwie się zaklinowaliśmy z kimś na chwilę. A teraz tu do Mercadony podjechaliśmy. Myślę, tu zaparkuję, dojdę, ale tu też nie ma miejsc. Tak naprawdę.
Jaki napływ. Wszyscy pewnie z Frankfurtu lecieli.
No ja mam stop.
Osoba, która nie zna swoich praw.
Jeszcze minę zrobiła. No przecież go puszczam. Zaparkowałem w Mercadonie. I przejdę się teraz kawałek do tej recepcji. Po prostu zapytam, czy możemy wcześniej. Kurczę, nie śpię. Jedyna co mam ochotę, to się położyć. A od 16 dopiero hotel mamy. A one w międzyczasie w aucie zostały. No to wam opowiem teraz o pogodzie. Pełno ludzi się pyta generalnie, jaka pogoda, gdzie jechać tak naprawdę w zimie, żeby było ciepło. No i tak naprawdę, no wiecie co, no słońce jest po prostu po drugiej stronie globu. Po drugiej stronie półkuli, więc no tak nie za bardzo tutaj w tym regionie jest, na naszej półkuli jest ciepło. Można właśnie pojechać tu nad Wyspy Kanaryjskie i pełno ludzi wam powie, auta jeżdżą, głośno jest. Pełno ludzi wam powie, jedźcie na Wyspy Kanaryjskie, tu jest ciepło. Słuchajcie, mam krótki rękawek, no ale dzisiaj jest pochmurno. Jest zima, tak? Dzisiaj jest pochmurno. Ale jest ciepło. Naprawdę, można w tym krótkim rękawku chodzić, jak nie wieje za bardzo. Jak wieje, to trzeba coś na siebie założyć. Ta temperatura potrafi urosnąć nawet do 26 stopni w zimie. Także oczywiście zdarza się super dzień. I to jest wystarczające dla mnie. Nie wiem jak dla was. Ja tam polecam Wyspy Kanaryjskie, jeśli chodzi o pogodę w zimie.
Zobaczcie, jak wąsko. A my tu musimy przejechać.
Ale się udało.
A nagrywałeś coś wcześniej?
A niewiele.
O.
No coś tam, ale.
Dobra, teraz tak, trzeba iść po ten, trzeba wnieść te rzeczy.
Teraz muszę was... Słuchaj, no muszę was wysadzić z rzeczami. Weźmiecie wszystko, moją walizkę też musicie wziąć, najwyżej poczekacie. Bo nawet nie wiecie gdzie iść, no musicie poczekać, ja gdzieś zaparkuję, no.
No ale dobrze, ale gdzie zaparkujesz? Ale gdzieś na terenie tego hotelu można zaparkować, czy nie?
Nie. Te apartamenty tam są po drugiej stronie ulicy, tam nie było miejsca na parkingu, ja tutaj zostawiłem, a tutaj zobaczcie, mamy kampera na tym, takiego bardzo krótkiego na tym parkingu.
Czyli jednak da się tutaj kamperem, kurczę. Tu kwitną oleandry w zimie. Więc tak, to są te apartamentowce. Tutaj, oto. I tutaj jest ten parking, ale on jest tutaj przy szpitalu też. I on jest zajęty dość bardzo mocno. Wtedy też mieliśmy problem, jak tu byliśmy. Ale teraz no nie było kompletnie nic, więc zaparkowałem tutaj po drugiej stronie ulicy. Nad autostradą się przejeżdża, no takie kółko. Takie kółko można zrobić. Tam jest parking taki, a on jest maksymalnie do 12 godzin. Więc zobaczymy. I tak musimy dzisiaj gdzieś pojechać. Jakieś zakupy zrobimy i wtedy się okaże tak naprawdę, gdzie zaparkujemy. Może tutaj się przeluźni wieczorem. Wtedy tak było, że pod wieczór się przeluźniało, a na noc znowu był pełny. A jeszcze wam pokażę tutaj, gdzie tak zielono i tam te rury takie, to tam jest nasz ukochany Siam Park. Bardzo byśmy chcieli pójść, ale to musi być ciepło, żeby iść do Siam Parku. Na razie nie jest wystarczająco ciepło. Ale jak słońce już wyjdzie zza tych chmur, jak przygrzeje, teraz chwilę właśnie tak przygrzało, no to jest grubo. To się robi już naprawdę ciepło.
Making moves, trying to get away from this life I'm living. Same old things every day, wanna change this feeling. Wasting no more time, don't care about what you're saying.
Oho, rozwalą ci się kółka i zupełnie nie będzie jechało.
Try to keep me down, no time for all your playing. Yeah, even if you doubt me now, you should know I don't care about
Jest tam winda? Tu gdzieś jest winda, ale nie wiemy gdzie. O, tu jesteś.
Nie możesz iść z nami? Musisz sam.
Nie, bo chciałem zobaczyć, czy tam jest winda.
No ja...
No ty poszłaś sprawdzić tu, a ja poszedłem sprawdzić tu.
A ja nawet pamiętałam, że tutaj gdzieś jest taki chodź do środka.
know what to do right now, right now, right now, yeah.
To chyba tu, Ola. Tu.
To lepsze miejsce.
A, no, to porządnie.
Aj.
Try again, try again, try again, try again. I don't
Jak?
Spoko.
Coś inaczej pamiętam ten hotel, no ale okej.
Nie, no bo mieliśmy inny apartament niż ten. Nie, no fajny jest apartamencik.
I'm wide awake, we're not
Zaraz pokażemy, nagramy więcej. No dobra, wyjdę najpierw na balkon, pokażę wam na balkonie jak jest. O, tamta wyspa to jest La Gomera, macie widok na La Gomerę. I tutaj widać nawet basen, jaki jest w tym apartamentowcu. Jak widzicie, nasz balkonik jest o taki podwójny, ale też są takie duże tarasy. My kiedyś mieliśmy taki duży taras. Tutaj mamy widok na morze. My kiedyś byliśmy tam na tamtym końcówku, mieliśmy idealny widok ten na morze. Ale tu też jest bardzo fajnie. A zaraz wam pokażę jeszcze pokoje.
Zrób widok na łazienkę.
Także tak, tutaj mamy salon z aneksem i z takim łóżkiem podwójnym.
Pamiętajcie, żeby nie dotykać takiego telefonu.
Nie, najgorsze jest, nie, bo tutaj
Tak, tu mamy kuchnię.
Wygląda środek rewolucji.
najbrzydsza jest kuchnia, z tego co widzę. Znaczy w sensie, nie, deska jest fajna, ta nowa jest robiona.
Najbrzydsza jest kuchnia? Nie, spoko jest kuchnia. Tu jest sypialnia z jakimiś takimi szafą wewnętrzną, z jakąś taką szafą.
Tak, blaty są nowe. Po prostu te szafki troszkę są takie, no takie, wiecie, no.
No już.
Nie będziemy marudzić, jest super. Tak naprawdę. Tamta kuchnia, co mieliśmy wtedy, wcale nie była jakoś dużo lepsza, z tego co pamiętam. No i łazienka. To nie jest łazienka, to jest Maciek. Możesz się przesunąć?
Jestem zmęczony.
No to idź się, umyj, połóż. No, łazienka jest o taki standardzik, tu jest wanna. W wannie prysznic za kotarką. Coś takiego.
I don't even know what I want no more, no more, no more, yeah. I'ma figure out what to
No w kuchni mamy piekarnik, jest mikrofalówka, widzę, jest toster, jest czajnik do wody, lodóweczka. Pamiętam też na kawę było, także zobaczymy, poszukam, czy jest na kawę. No i trzeba pamiętać, że tutaj się głównie prześcieradłami nakrywa. Tak naprawdę jest jakiś jeden koc, ale to nie wiemy, czy on nie pod spód powinien pójść. Trochę słabo jak na nas dwoje. No ale to już wiedzieliśmy, że tak jest tak naprawdę, to nie zdziwiliśmy. Słuchajcie, no ten sejf jest zepsuty w teorii. Tu trzeba dać reset, potem wprowadzić jakiś pin i dać lock. Ale ten lock nie działa. I no ja jestem przygotowany na ten wypadek, bo mam laptopa i tu mam taką linkę Kensington Lockera. Tylko nie ma jej gdzie za bardzo zaczepić, więc ja tu wyczaiłem pod łóżkiem, on tutaj jest o jakaś taka rama, więc ja sobie przez tą ramę tutaj, o, widzicie, zawinę, op, tego Kensingtona i tak przyczepię. O, widzicie, tak tutaj się go zapina w laptopie, taką linkę, ona się Kensington nazywa. O, tak wygląda zapięte. Więc tu trzeba się po prostu no, postarać i łóżko tak naprawdę wynieść. To jest do metalowej ramy przyczepiane, więc no, ciężko jest to wyrwać, właściwie się nie za bardzo da. Więc trzeba by było całe łóżko wynieść. Tak wyglądają gniazdka elektryczne w Hiszpanii, tutaj na Wyspach Kanaryjskich.
Tu na tych taraskach na dole jest taka piękna roślinność. I dlatego to się nazywa garden. Generalnie tam dalej w głębi w podwóreczkach też jest taka ładna roślinność. U nas to patio, co przed chwilą nagrywałem, to takie, no właśnie jakoś nie miało dużej roślinności. Ale zobaczcie, ktoś się kąpie. A pamiętajcie, że jest zima. Gdzie dzieci się kąpią. O, widzicie? Jest basen. Ludzie siedzą, dzieci się kąpią. Tak odczuwalna temperatura około 20 stopni w tej chwili. Ja mam krótki rękaw, a oni mają bluzy. Czyli jest generalnie tak, jak komuś jest zawsze ciepło, to będzie chodził w krótkim rękawie. Jak komuś jest zawsze zimno, wtedy będzie się ubierał w bluzy w taką pogodę jak dzisiaj.